Hejka wszystkim, jestem Natalka, witajcie na moim kanale i w dzisiejszym odcinku zabieram Was na plan filmowy i dowiecie się, jak zostałam aktorką. Ja jestem już spakowana, muszę to wszystko wynieść, mam pięć minut do wyjścia, bo jak nie wyjdę za pięć minut, to nie zdążę i nie pojadę nigdzie, ale kto by się tym przejmował? <laughs>
Okej, przede mną jest e, kilka godzin drogi, chyba z pięć albo sześć. Na razie jest spoko, bo jest pusty przedział jakby. To się pewnie zaraz zmieni, ale na razie jest fajnie, także korzystam, póki jest, ale nic. Ja generalnie bardzo lubię jeździć pociągami. Gdyby nie to, że mam tyle walizek, że nie wiem kompletnie, jak się z tym zabiorę, to byłoby jeszcze lepiej. <laughs> No ale nie ma co narzekać. Think positive.
Hejka, już jestem w hotelu. E, muszę Wam w ogóle pokazać, jak pięknie zostałam przywitana. Patrzcie, tutaj to lustro. Ja ogólnie miałam jakiś czas temu urodziny.
Zobaczcie tylko na to. To przepięknie to wygląda i tam z tyłu balony pięknie i tutaj jeszcze w kwiatku, w tym kwiatuszku jest logo TikToka. To jest takie cudowne i po prostu no niesamowite, Jezus! Nie spodziewałam się tego. Super, naprawdę.
I chyba jedyne, co zrobię dzisiaj, to zjem jeszcze coś. Pouczę się scenariusza na pewno, żeby sobie powtórzyć. I pewnie już idę się myć i spać, bo rano muszę wstać o piątej albo przed piątą. Albo przed piątą, nie wiem, i zebrać się rano i pewnie rano do Was wrócę. Także do jutra.
Dzień dobry, witam Was o poranku. Ja to, co chcę zrobić teraz, to na pewno się pomalować, ogarnąć włosy i ogarnąć strój, spakować się i wrócę do Was tak naprawdę, kiedy będę już chyba gotowa do wyjścia, bo nie mam zbyt wiele czasu, a mam dużo do zrobienia, także... <laughs> Dobra, ja już jestem, powiedzmy, że gotowa, tylko wrócę do Was pewnie wieczorem. Jak posiedzę jeszcze pięć minut dłużej w tym pokoju, to już nie zjem śniadania, bo muszę lecieć na planie. A więc see you soon, bye!
Okej, na planie się tyle działo i mieliśmy tyle rzeczy do zrobienia i taki napięty grafik, że tak naprawdę nie zdążyłam tam nic ogarnąć do, na YouTube'a. Nagrywałam na Instagrama, na, na TikToka. Wrócę do Was <laughs> jutro, bo jest... Aha, bo tu nie mogę sprawdzić, która jest godzina. Jest chyba dwudziesta, po dwudziestej. Jest pół do... w pół do dziewiątej może, ale ja umówiłam się jeszcze z kolegą na mieście, także... Smacznego!
Hejka, dzień dobry, witajcie. Ja w zasadzie już się pakuję <laughs> powoli, bo zaraz mam pociąg, to znaczy mam jakąś godzinkę, żeby się ogarnąć i opuścić hotel. E, natomiast no, musiałam do Was jeszcze wrócić, muszę Wam powiedzieć, jak było na planie i ja naprawdę chcę się tym z Wami podzielić. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać, jak sobie będę tutaj już trochę ciuchy ogarniać, składać, bo zrobiłam tutaj trochę bałagan. Wczoraj wstałam o godzinie piątej, przed piątą, chyba coś czwarta coś i ogarnęłam się. Wzięłam bardzo, bardzo dużo ubrań. Wzięłam całą walizkę przeznaczoną tylko na ubrania, do tego wzięłam plecak. Tak naprawdę na planie byłam jakoś po siódmej, przed ósmą. Pierwsze swoje nagrywki miałam już po ósmej, także chyba ósma trzydzieści nagrywałam pierwsze sceny. A swoje ostatnie sceny nagrywałam gdzieś w okolicach osiemnastej, dziewiętnastej, także na tym planie spędziłam chyba łącznie dwanaście godzin jakoś wczoraj. Nie wiem, czy, nie wiem, czy wspominałam wcześniej, ale to jest już mój drugi raz, kiedy ja występuję w Lombardzie. Zostałam po raz drugi tak naprawdę zaproszona do odcinka i w zasadzie kiedy widzicie ten filmik, to jest już pewnie po premierze odcinka, albo może jest jeszcze przed premierą, ale już wkrótce będzie. Co, nie, nie udało mi się za bardzo nagrać e, na planie praktycznie w ogóle nic, dlatego że mieliśmy taki napięty grafik i ja też chciałam zrobić zdjęcia, też chciałam nagrać jakieś tam materiały, e, ale bardziej tak pod TikToka, pod Instagrama. Mogę Was z tego miejsca zaprosić na moje kanały społecznościowe, gdzie są zdjęcia i są jakieś tam filmiki, relacje zapisane z tego dnia, także ja uwielbiam atmosferę na planie Lombardu. E, nie mam porównania co do innych planów filmowych, nie wiem, jak to wygląda, po prostu nie wiem, jak to wygląda, nie wiem, w innych produkcjach czy na planach innych serialów. Ale właśnie co do planu Lombardu, to byłam drugi raz, po raz drugi byłam tak samo zadowolona i e, tak naprawdę byli tak samo fajni ludzie, tak samo super, mega fajnie spędziłam tam czas. Najbardziej chyba cieszę się z tego, że po prostu wy też będziecie mogli to oglądać, że po prostu ten odcinek, wiecie, poleci sobie w telewizji, normalnie możecie wziąć, e, zawołać swoją rodzinkę, zrobić sobie jedzonko, <laughs> usiąść przed telewizorem i oglądać mnie w telewizji. To jakby świadomość tego, że, że, że to wy oglądacie mnie i możecie jakby, nie wiem, nawet mnie oceniać, czy nawet zobaczyć, jak mi poszło, dać mi jakieś rady. No i co, mieliśmy wczoraj cały dzień nagrywek, dzisiaj już wracam sobie do domku. Nie do końca do domku, bo jadę do, e, bo jadę na, na studia, mam dzisiaj wykłady na studiach jeszcze, także od razu <laughs> nie ma łatwo. Dzisiaj spałam jakieś siedem godzin, może osiem, także bardziej się wyspałam w porównaniu do dwóch poprzednich dni, gdzie spałam po trzy cztery godziny. Ten dzień, kiedy miałam mieć plan, to ja w ogóle nie wiem, co się dzieje ze mną, ale Ja, nieważne, w której położę się spać, i tak, tak gdzieś od godziny drugiej, trzeciej, ja sama z siebie automatycznie będę się wybudzać. Będę się budzić i po prostu od drugiej już tak co dziesięć piętnaście minut chyba mój mózg sam z siebie mnie wybudza. Nie, nie wiem z jakiego powodu, nie wiem, o co mu chodzi, ale po prostu jest druga piętnaście, ja się budzę, jest ciemno, idę spać dalej, druga trzydzieści to samo. I tak do czwartej nie mogłam zasnąć. Stresowałam się, że mogę, że mogę, nie wiem, zaspać trochę, chociaż no, mm, tutaj nie było szans, nie było szans zaspać na, na ten plan, bo po prostu mój organizm mnie za bardzo pilnował. <laughs> Chyba wzięłam sobie w ogóle za dużo rzeczy. Wzięłam jakieś sześć czy siedem torebek, gdzie w scenach użyłam tylko dwóch albo trzech, także yy, jak byłam tu pierwszy raz, to zapomniałam moich um, żeli pod prysznic i zostały tam, a to były moje ulubione, także mm, nie fajnie. Podsumowując, ja na pewno zapraszam Was do oglądania premierowego odcinka z moim udziałem, o ile jest jeszcze przed premierą tego odcinka, a jak już jest po premierze, no to na pocieszenie muszę Wam powiedzieć, że są powtórki, będą powtórki. Poprzedni odcinek z moim udziałem był emitowany wiele razy, bo oznaczaliście mnie na Instagramie, że coś tam oglądacie mnie i kilka miesięcy już po prostu po premierze. Także myślę, że z tym będzie tak samo. Koniecznie obserwujcie mnie na Instagramie, bo jak ktoś mnie oznaczy, to ja od razu to udostępniam i wtedy jak mnie obserwujecie, to wiecie, macie moją relację, wchodzicie, ktoś mi oznaczył, że jestem teraz w telewizji i wtedy możecie sobie włączyć telewizję i macie mnie w tej telewizji, no bo lecę po prostu w tej chwili na bieżąco. Też jestem zadowolona z tego, że w tym odcinku miałam w sumie więcej też jakby roli, więcej siebie i jakoś bardziej po prostu... E, ja też mogłam się bardziej wykazać, przez to, że miałam więcej tekstu i więcej takich... E, też... E, ale macie teraz e, dla porównania pierwszy i drugi odcinek, także możecie sobie w ogóle sami porównać, czy jakaś zmiana, e, czy, czy w moim aktorstwie, czy po prostu w czymś zaszła. Wydaje mi się, że na pewno, bo nie byłam już taka zestresowana jak za pierwszym razem. Ale wiecie, jak to jest, jak się próbuje nowych rzeczy. Jak się robi coś po raz pierwszy, to zwykle jest to stresujące. Fabuły odcinka Wam nie zdradzę. E, dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną, że jesteście, że oglądacie ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mam nadzieję, że e, nawet jeżeli macie dla mnie jakieś rady, wytyczne czy cokolwiek, to ja naprawdę jestem bardzo otwarta. Także możecie do mnie pisać. Na pewno wezmę sobie Wasze rady do serca. Mam nadzieję, że będziecie... A, Boże, spać mi się chce. Chyba się jednak nie wyspałam. Mam nadzieję, że będziecie mieli okazję oglądać mnie jak najwięcej, jak najczęściej w tej telewizji. Chciałam w tej kamizelce wystąpić, ale ostatecznie nie. Także dzisiaj w niej wracam. Ale nie wiem, czy by pasowała, bo mam wrażenie, że na planie czuję się lepiej w takich żywych kolorach jakby, więc takie też miałam. Nie wiem, czy zaprosiłam do subskrypcji i do zostawienia łapki w górę. Zapominam, że nagrywam na YouTube'a i zapominam o tym mówić, ale tutaj Wam pokażę może, jak zostawię...
Co ja chcę tu pokazać? Nie wiem. Okej, no to by było na tyle. Hejka wszystkim, dziękuję za oglądanie jeszcze raz i trzymajcie się, hej. Uff, buziaczki. O Boże, pokleiłam sobie rękę pomadką. Aha, bo ja mam pomadkę, dobra, nieważne. Hmm.